Test mikrofonu, raz, dwa, trzy, gonisz ty, jo, jo, ojciec bio. Zatem witam Was wszystkich serdecznie w tym wspaniałym odcinku, dlatego też przejdziemy od razu do rzeczy. Jeżeli szukasz, chciałbyś zacząć, jesteś świeżo po szkole, potrzebujesz zleceń, to pod tym filmem znajdziesz konkretny link po to, żebyś się zarejestrował. Po co to właściwie jest? Stworzyłem sobie taką wspaniałą platformę, do której wpadają mi wszelkiego rodzaju zlecenia. Czy to chodzi o montaż kamer, systemów alarmowych, wideodomofonów, automatyki inteligentnego domu, energii odnawialnej i tak dalej. Jest tego masa. Ja działam na Wielkopolsce, ale też dostaję zapytania z całej Polski. To nie jest żaden problem, by móc Cię przekierować do odpowiedniego oddziału i tam mógłbyś nawiązać sobie współpracę. Jak to wygląda w praktyce? Klient zgłasza nam, co potrzebuje, a ja weryfikuję sobie to i wysyłam odpowiednią osobę, która podejmie się działania. Jest to wizja lokalna oraz wycena. Wiadomo, podpisujemy umowę z takim klientem i protokół zdawczo-odbiorczy, który jest dowodem wykonania i zakończenia pracy. No i wtedy następuje wypłata na odpowiednie konto, wynagrodzenie za właśnie wykonaną usługę. Tak jak sami zauważyliście, usługa montażu to osiem procent V A T u, także dla klienta dużo większa korzyść niż w przypadku zakupu sprzętu na dwudziestu trzech procentach. Kolejną kwestią jest to, że jeżeli jesteś tym nowym instalatorem, masz jakieś tam nie do końca wyrobione nawyki z tej naszej branży, również mogę Cię przekierować na odpowiednie szkolenia. Te szkolenia są organizowane cały czas cyklicznie na terenie ca-, na całej Polsce, Polski, tylko wystarczy wstrzelić się w odpowiednią datę i zapisać. Te szkolenia w głównej mierze są bezpłatne. Mamy tutaj ukierunkowane szkolenia na konkretne marki, konkretne branże, czy to telewizja przemysłowa, czy to chociażby alarmówka, czy nawet sami producenci zachęcają do tego, żeby odbyć szkolenie i nawiązać z nimi współpracę. Tutaj żadnego problemu nie ma. Jeżeli jesteś firmą, która już działa od wielu, wielu lat i natknęła się na pewnego rodzaju problemy, to też żaden problem. Ja sam się z tym mierzyłem, mogę tutaj pomóc i dopasować również odpowiednie montaże dla Twoich sił przerobowych. No bo wiadomo, że jeżeli jest to duży temat, czasami potrzeba więcej czasu, potrzeba więcej gotówki wyłożyć na dojazdy, czas i tak dalej, a może być z tym problem, dlatego też mogę dać Ci mniejszą pracę, do której odpowiednio się przygotujesz i staniesz po prostu na nogi. Jak wygląda cały proces w ogóle sprzętu i zakupu? Otóż wszystko przychodzi przez naszą firmę, a raczej partnera, z którym ja współpracuję. To on dostarcza nam masę zleceń, ja jestem od tego, żeby to przewertować, dopasować, a Ty po prostu, żeby pojechać, dogadać z klientem, no i po prostu działać. Jeżeli chodzi o resztę kwestii, takie rzeczy jak współpraca, czyli dostajesz dostęp do platformy, gdzie możesz sobie realizować swoje własne zlecenia, kupować sprzęt na dobrych cenach, zbierać punkty, dostawać nagrody, wygrywać te nagrody. Tych nagród jest cała masa, bo od samego pakietu lo-, lojalnościowego, w którym dostajesz na przykład karty paliwowe, narzędzia, czy nawet bierzesz udział w losowaniu jakiejś wycieczki, czy nawet samochodu, bo też takie rzeczy się zdarzają. Nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś w tym jakimś uczestniczył. Wystarczy po prostu być aktywnym użytkownikiem takiej platformy. Jako że działamy w największej firmie w Polsce, to tutaj problemu żadnego nie będzie. Mamy partnerów, mamy umowy podpisane, działamy w pełni legalnie na rynku polskim. Jeżeli sobie wpiszesz danego dystrybutora, to ten dystrybutor na pewno ma podpisane umowy ze sprzętem, który będziesz chciał kupić, montować lub po prostu świadczyć usługi w tym zakresie. Po co to właściwie powstało? Mianowicie wygląda to w ten sposób, że moja firma została po części wchłonięta przez dużo większego gracza, którym teraz no, zarządza ktoś zupełnie inny, a ja po prostu nie chcąc zmarnować potencjału, jaki został przez te dziesięć lat wykreowany, chciałbym w jakiś sposób chociaż jeszcze tutaj tym ludziom, którzy właśnie zaczynają swoją pracę w branży albo gdzieś się powinęła noga, mogli stanąć spokojnie na nogi. Nie jest to skierowane dla instalatora, który już ma ukierunkowane działanie, ma swoich odbiorców, robi jakieś tam dużo większe transakcje. Dla niego to nie jest to absolutnie żadna praca, ponieważ są to zlecenia małe, średnie, zdarzają się też większe, ale tak jak powiedziałem wcześniej, zazwyczaj tego typu zlecenia są przejmowane przez dużo bardziej aktywnych i doświadczonych instalatorów, co nie zmienia faktu, że jeżeli ty czujesz się na siłach, to żaden problem podjąć na przykład współpracę na budowie przeciwpożarówki. To też nie jest żaden problem, wystarczy tylko chęć i po prostu ukierunkowanie na to, żeby współpracować i działać tak, aby klient był na końcu zadowolony. Z mojej strony to będzie wszystko. Dziękuję Ci, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych materiałach.